Anatolij Moskwin już niebawem może wyjść na wolność. Moi drodzy, zaczynamy z grubej rury, bo taki nagłówek pojawił się w rosyjskiej prasie. Myślę, że zdecydowanej większości z Was postać Moskwina jest już dobrze znana, dlatego dziś dla tej drugiej części z Was, która spotyka się z tym nazwiskiem po raz pierwszy, małe przypomnienie. Anatolij Moskwin był rosyjskim lingwistą, filologiem, historykiem urodzonym 1 września 1996 roku. O, przyznacie, że nie brzmi to na razie jak opis osoby, która na mocy decyzji sądu spędziła ostatnie 14 lat za kratami szpitala psychiatrycznego. Był uznawany za geniusza. Potrafił biegle posługiwać się 13 językami, poświęcił się badaniu i opisywaniu nekropolii. Osobiście zbadał ponad 700 cmentarzy w obwodzie niżnowogrodzkim, często podróżując pieszo i śpiąc w plenerze. Został aresztowany w 2011 roku, kiedy to w jego mieszkaniu, które dzielił z rodzicami Elwirą i Juriem Moskwinami, odkryto przerażające znalezisko. Policja znalazła tam zmumifikowane ciała 29 dziewczynek w wieku od 3 do 13 lat. Moskwin wykopywał ich zwłoki z grobów. Ciałom nadawał wygląd lalek, ubierał je i aranżował, traktując jak swoje dzieci. Mówił do nich, śpiewał im piosenki, oglądał z nimi bajki, a nawet organizował im urodziny i święta. Rodzice Moskwina wiedzieli o lalkach, ale nie przyszło im do głowy, że to prawdziwe zwłoki. Matka wyznała, że cały czas myślała, iż są to po prostu lalki. Moskwin też zaprzeczał, że odczuwał pociąg seksualny do tych ciał. Co ciekawe, sprawą zainteresował się nawet teatr. Powstają o nim materiały, na przykład film dokumentalny Dollmaker, The Anatoly Moskvin Story. Postać Moskwina i jego czyny mocno też podzieliły społeczeństwo, bo jedni uznawali jego czyny za absolutnie karygodne i warte potępienia, dodając, że nie powinien on być częścią społeczeństwa. Inni natomiast żałowali, wyraźnie zaznaczając, że smutno im się czyta jego historię, czy też ogląda w teatrze, że tak naprawdę nie pozbawił nikogo życia, że jego celem nie było robienie krzywdy tym dziewczynkom, a wręcz przeciwnie. No, nie chciał, aby leżały same w grobie. Zastanawiacie się pewnie, co mogło wpłynąć na takie zachowanie. No, sam Moskwin wyznał, że kiedy miał około 12 lat, szedł cmentarzem w Niżnym Nowogrodzie i wtedy natknął się na kondukt pogrzebowy. Był to pogrzeb 11-letniej dziewczynki. W trakcie ceremonii z niewiadomych do końca przyczyn, prawdopodobnie po części lokalnego jakiegoś dziwnego obyczaju lub w wyniku żałobnego szoku dorośli uczestnicy pogrzebu zmusili go wtedy, by pocałował jej zmarłą twarz. Moskwin opisał to później w swoich tekstach, mówiąc, że jeden z dorosłych przycisnął jego twarz do woskowej twarzy dziewczynki, a on nie mógł nic zrobić, tylko ją pocałować. No i od tej pory, jak oceniają to specjaliści, miały w nim zajść zmiany, które ukształtowały fakt, iż zamiast czuć strach, zaczął Moskwin odczuwać rodzaj dziwnej więzi ze zmarłymi. Być może byłoby inaczej, gdyby był osobą starszą. No, zapewne tak by było, jakoś z wiekiem inaczej sobie to układamy wszystko w głowie. No ale biorąc pod uwagę fakt, że mówimy o 11-latku, 12-latku, to dla tak młodego chłopca było to niezwykle silne doznanie, musicie przyznać. Potem wypowiadano się, że to wszystko aktywowało jego obsesję. A jeszcze tak wracając, przypomniało mi się, ja sam doskonale pamiętam moment, kiedy zmarła moja babcia i moja ciotka wyciągnęła mnie, abym poszedł wtedy do szpitala. No i z zamkniętymi oczami, gdzieś tam przez powieki patrząc, na chwilę je uchyliłem, dotknąłem babcię. No pamiętam to do dziś. No i jakoś tak dziwnie mi z tym po prostu. Za każdym razem, jak o tym myślę, przypominam sobie, mimo że byłem już wtedy dorosłym chłopakiem, no to budzi to we mnie jakieś takie zlęknienie i dziwne doświadczenie, chociaż wiem, że oczywiście zrobiłem dobrze. Wróćmy jednak do sprawy Moskwina, dzisiejszego bohatera naszego odcinka, antybohatera. Po tym incydencie rozwinęła się u niego obsesja na punkcie cmentarzy, nekrologów i ogólnie tematu śmierci. Uważał, że zmarli wzywają go i potrzebują jego pomocy. Do tego doszły jeszcze inne zaburzenia, gdyż uważał on, że te dziewczynki nie umarły naprawdę i że to właśnie on może dać im drugą szansę oraz przywrócić je do życia. Tak, on wierzył w to, że może przywrócić te dziewczynki do życia i do samego końca był przekonany, że naprawdę robi to dobrze. Świadczy o tym chociażby fakt, że nigdy nie przeprosił podobno rodziców tych dziewczynek za czyny, których się dopuścił, a wręcz przeciwnie, w pewnym momencie zwrócił się do najbliższych, do rodziców, mówiąc następujące słowa: zostawiliście te dziewczynki w zimnie, a ja je zabrałem do domu i ogrzałem.
Moskwin w pewnym etapie swojego życia chciał adoptować pewną dziewczynkę, natomiast jego wniosek został odrzucony ze względu na słabe warunki finansowe. Nie był w stanie zapewnić, wychodzi na to, wystarczających dóbr tych potrzebnych w procesie adopcji, co dla mnie osobiście jest dość dziwne, biorąc pod uwagę to, że był to gość mocno wyedukowany, zapewne też zarabiający nie minimalną krajową. Ale zostawmy już jego historię, bo tak jak wspomniałem, jest to persona dość mocno znana w świecie true crime. Nie chcę tu dziś w 100% poświęcać się jego historii i tego, czego się dopuścił, chociaż już w sporym stopniu to <laughs> zrobiłem. Zresztą kilka lat temu nagrałem o nim taki mini podcast, opisałem jego historię. Znajdziecie go dokładnie tu na kanale Strefy Mroku, wpisując kolekcjoner lalek. Ale skupmy się na tym, co gruchnęło jak grom z jasnego nieba w rosyjskiej prasie. Co ciekawe też w momencie, kiedy rekordy popularności bije sprawa Eda Geina, właściwie to nie tyle co sprawa, tylko serial, który wypuścił Netflix. Wiadomo, że Moskwin z Geinem to dwa osobne zupełne przypadki, ale jednak można tu znaleźć też aspekty, myślę, łączące. No i właśnie pojawiło się w prasie sporo informacji na temat tego, że Anatolij Moskwin ma bezpiecznie wrócić do swojego domu, że może tak się stać. W latach wcześniejszych sądy wielokrotnie już odmawiały jego zwolnienia, jednak serwis informacyjny SHOT podaje, że lekarze psychiatrzy uważają, iż może on już bezpiecznie opuścić mury zakładu psychiatrycznego, w którym przebywa, bo tu też nie powiedziałem wam wcześniej, nie trafił on do więzienia za czyny, których się dopuścił, tylko właśnie do zakładu psychiatrycznego. To tam spędził te ostatnie kilkanaście lat kary, którą wymierzył sąd. O ile wierzyć rosyjskiemu serwisowi, to są już składane dokumenty do sądu w celu wypisania Moskwina ze szpitala i oddania go pod opiekę krewnych. Chcę też zmienić jego kategorię na niezdolnego do pracy. Co to oznacza? No oznacza, że mógłby mieszkać z przyjaciółmi krewnymi lub w placówce opiekuńczej, która nie będzie go już zamykać, izolować. Poza tym wnioskuję, że będzie miał on możliwość swobodnego poruszania się po prostu gdzie tylko będzie chciał. Fakt ten wzbudził, jak pewnie się domyślacie, spore oburzenie i strach też, powrót traum u rodziców tych dziewczynek, których groby otwierał i okradał. Spora garstka z tych rodziców od lat apeluje, aby do końca życia uwięzić go w jakimś właśnie zakładzie zamkniętym, odizolować od społeczeństwa. I tu w artykule przytaczany jest nawet fragment wypowiedzi 59-letniej Natalii Hardymowej, która nie wierzy w jego powrót do zdrowia. To jest matka jednej z ofiar. Nazywa go wręcz tworem, który spowodował u niej napady strachu, przerażenia i paniki i nie wyobraża sobie mierzyć się z tym wszystkim ponownie. Pojawia się też wątek właśnie ponownej ekshumacji pochówków, znaczy ekshumacji i pochówków, która po latach no także byłaby bardzo ciężkim tematem dla rodziny przechodzić to ponownie. No i ogólnie strasznie trudna sprawa, która po latach wraca na pierwsze strony gazet. Na razie rozpisują się o tym właśnie portale rosyjskie, jednak jak wspomniałem, jeśli to wszystko się potwierdzi, a dość legitnie wyglądają te artykuły, no to zapewne ta informacja na dniach obiegnie także europejskie media. Tak z ciekawości ja na przykład już w brytyjskiej prasie widziałem informacje o tym wszystkim, bodajże Metro UK rozpisywało się. O, ciekaw jestem jak zwykle waszej opinii w tym temacie, czy Anatolij Moskwin powinien jednak móc dostać drugą szansę i spróbować aktywować swoją normalność w życiu codziennym wśród ludzi, czy kategorycznie nie, biorąc pod uwagę to, czego się dopuścił i że takich zachowań nie praktykują osoby w pełni zdrowe, mogące na co dzień przebywać wśród ludzi, dlatego też należy ich od ludzi izolować. Wiecie, ja też jestem ciekaw, bo skoro sąd regularnie odrzucał wnioski o jego zwolnienie dotychczas z tego zakładu, ostatni był bodajże w 2020 roku taki wniosek, potem jego matka bardzo naciskała, zaznaczając, że jest to niesprawiedliwe, że przecież tak naprawdę nikomu nie zrobił krzywdy, nie jest jakimś tam seryjniakiem ani mordercą, a mimo to już tyle lat spędził za kratami, a przecież lekarze opiniują go jako zdolnego tym razem. No i właśnie tu bym się zatrzymał na chwilę, bo ktoś będzie musiał się pod tym wszystkim podpisać. Albo już się podpisał, a więc ktoś gdzieś tu bierze odpowiedzialność za to, co będzie się działo, a też zapewne, żeby nie wpakować się w kłopoty, podpiera to jakimiś procesami skutecznej, choć zdaję sobie sprawę, że to słowo dla wielu z was będzie tu zdecydowanie do zastąpienia, ale mimo wszystko skutecznej resocjalizacji. Jeśli tym razem, a podkreślam, według rosyjskiej prasy wszystko na to wskazuje, Anatolij Moskwin dostanie szansę i zostałby zwolniony na wniosek lekarzy psychiatrów, do których później sąd przychyli się, no to będziemy mieli do czynienia z niezwykle medialnym tematem. Jeśli wszystko też potoczy się tym tempem, to istnieje spora szansa, że już w przyszłym miesiącu jego status osadzonego w zakładzie psychiatrycznym mógłby ulec zmianie. Wiadomo, jakie media podają te informacje, ale też ja osobiście nie widzę powodu za bardzo, dlaczego miałoby to odgrywać jakąś kluczową rolę, dlaczego mieliby coś tu mącić, chachmęcić, a jak wiadomo, w każdym kłamstwie jest ziarenko prawdy, nawet jakby. Dlatego zachęcam was do tego, abyście sobie obserwowali ten temat. Ja również będę bacznie przyglądał się, bo z tego co widzę, to jak na razie jest to największa szansa dla Moskwina, aby opuścił mury zakładu. A ciekawi mnie ten temat tym bardziej, bo jego historia jest jedną z pierwszych, o której nagrywałem podcasty na tym kanale wiele lat temu. W jakimś stopniu mam do tego sentyment i to na tyle, jeśli chodzi o kryminalne ploteczki. Trzymajcie się. Jeśli macie też jakieś inne informacje w tej sprawie, to śmiało dawajcie znać, bo temat jest świeży, dlatego też zachęcam, abyście absolutnie nie wierzyli w każde moje słowo. Ja tylko przekazuję to, co widziałem w mediach, co czytałem na zagranicznych stronach, także to wymaga gdzieś tam weryfikacji. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i do usłyszenia.